Dzień dobry, witam wszystkich widzów. Proszę Państwa, dzisiaj pozostajemy jeszcze w konwencji odcineczków serwisowych i tak takie coś, gitara marki Alba. Widzimy gryf klonowy. Tutaj strasznie się spodobała właścicielowi i postanowił, że podrasuje ją troszkę na takiego Fendera. I tak, proszę Państwa, mamy do tego komplet przetworników pięćdziesiąt dziewięć Stratocaster Pickup Set Pure Vintage Parts. Mamy, proszę Państwa, zestaw kluczy. Mamy mostek Wilkinsona porządny. Nawet płytkę mamy i, i siodełko mamy. I mamy struny Fender dziewięć czterdzieści dwa. I proszę Państwa, no cóż, rasujemy tą gitarkę i zobaczymy, jak to będzie. Jak to mówią, kto bogatemu zabroni, proszę Państwa. Także działamy. Pierwszy problem się objawił w postaci takiej, że nie pasują nam tutaj te przetworniki Fendera w tą maskownicę. I teraz tak. Oczywiście ja mogę wziąć tutaj dremelkiem, podszlifować i to wejdzie, z tym, że ja nie jestem w stanie tego zrobić, wiecie, tak równo, żeby to było ładnie. No w związku z tym jest konieczność zamówienia nowej maskownicy.
Także oczywiście już to przykręcam. Słuchajcie, odkładam na bok, pakuję graty i zostawiamy do czasu, aż przyjdzie maskownica. Także tak to jest z tymi przeróbkami. No ale to nie zrobię tego przecież tak równo, żeby to wiecie. Hmm. No nic, spróbuję. Najwyżej se klient kupi nową maskownicę, ha ha ha.
Wszystko odwrotnie. Kurde, muszę jeszcze raz odkręcać, no. Nie zawsze to jest tak, wiecie, że tylko wziąć i przełożyć. Jak widzieliście, tak przede wszystkim tutaj te otworki nie pasowały. Tam była różnica dosłownie pół milimetra. No ale już to jakaś kombinacja. No nie wyszło źle, no trochę tutaj, wiecie, pojanuszowałem, no będzie tutaj kolega Janusz chciał. No to sobie wymieni na jakąś fajniejszą. Druga sprawa, mostek. Tutaj jest inny rozstaw tych otworów mocujących. Inaczej tutaj ten blok, słuchajcie, wchodzi. Tu musiałem podfrezować na tym korpusie całym. Nawet ta blaszka inny rozstaw otworów mocujących ma. Poza tym, wiecie, kwestia grubości korpusu. No, te korpusy e, są cienkie.
On ma, proszę Państwa, czterdzieści jeden milimetrów. czterdzieści jeden z haczykiem. Oryginalnie Stratocastery są dużo grubsze. I teraz tak. Jest taka sprawa, że widzimy tutaj wierzch tych sprężyn wystaje ponad korpus. I teraz chciawszy to przykręcić i wajchować, no będzie zawadzało, nie ma opcji. Muszę, proszę Państwa, podfrezować mu tutaj troszkę materiału, żeby to po prostu można było przykręcić. Mhm. No i widzimy, teraz będzie dobrze. Można nawet przykręcić delikatnie. Proszę Państwa, czas zająć się gryfem. Wymienimy na początek klucze. Zobaczymy, jaki jest stan progów. Widzę, że chyba są niezłe, szlifować nie trzeba. Co najwyżej tutaj troszkę popracujemy nad końcóweczkami. Proszę Państwa, i wymienimy siodełko.
Hmm, powiem tak, siedzę pół dnia nad tym. Już można by powiedzieć, że jest zrobiony. Wszystko ładnie pasi. Jak widzimy, gitara odzywa się, już tutaj grałem na niej. No z tym, że jest tutaj taki mały problem. Trzeba było popuścić pręt, no bo ponieważ są struny dziewiątki, dziewięć czterdzieści dwa, bardzo cienkie. No i w tym momencie się robi całe zło. Ponieważ tak, tu, w tym odcinku gryf jest jak gdyby taki, natomiast na tym odcinku gryf jest jak gdyby taki, czyli jest taka fala, powiedzmy, w tym momencie. No i co? No i efekt jest taki, że struna A dosyć sporo brzęczy. Kurczę blaszka. Pewnym rozwiązaniem byłoby wymienienie strun na dziesięć czterdzieści osiem. Mógłbym wtedy naprężyć gryf, zrobić szlif. No i podejrzewam, żeby było dobrze. Także postanowiłem, że jeszcze szlifnę ten gryf, znaczy te progi. Trudno. Troszkę go delikatnie naprężę. Zbiorę więcej z tej części, z tej części. No po prostu wyrównam go troszkę. No i zobaczymy, no i musi być dobrze.
Próba generalna.
No słyszymy, gitara wydaje dźwięki, taki dźwięk jest no bardzo no, zbliżony do dźwięku Stratocastera. No cóż ja mogę, proszę Państwa, powiedzieć? No, czy warto upgrade'ować? Napiszcie w komentarzu, czy upgrade'owaliście, jakie macie doświadczenia. No tutaj sporo pieniędzy poszło, bo mostek, komplet przetworników, siodełko, klucze. Jeszcze pasowałoby tylko, wiecie, wymienić potencjometry na nowe, jakieś dobrej jakości. No i cóż, no, niech się cieszy właściciel, także wydaje mi się, że gitarka jest jak najbardziej do plumkania. No i dziękuję Wam za uwagę. Do następnego. Trzymajcie się, pozdrawiam.